Witajcie drodzy YouTubeowicze, Kazan z tej strony. Witam w kolejnym odcinku poradnika modelarskiego, w którym to przekształcimy ten czarny po pomalowaniu podkładem model polskiej armaty przeciwlotniczej Bofors 40 mm w armatę pomalowaną w trójkolorowy kamuflaż charakterystyczny dla okresu kampanii wrześniowej. Zapraszam więc do oglądania. Malowanie zaczynam od pokrycia całego modelu farbką Dark Sand, farbką z palety Vallejo Model Color o numerze 70847, zmieszanej tutaj z rozcieńczalnikiem Airbrush Thinner, też od Vallejo 71261. Nie podam konkretnej proporcji co do tego, jak mieszać te farbki. Chodzi o to, żeby one po prostu płynnie przechodziły przez aerograf. To należy sobie dobrać we własnym zakresie. I teraz pokrywamy cały model tą farbką. Lepiej nałożyć dwie cienkie warstwy niż jedną za grubą. I tak po prostu idziemy przez całość. Tutaj oczywiście wszelkie zakamarki także malując. No, robienie tego pędzlem byłoby dość wyczerpujące, sięgać do tych wszystkich zakamareczków, które tu się znajdują. Aerografem robi się to po prostu dużo szybciej. Po pomalowaniu koloru bazowego będziemy malować nieregularne plamy na modelu przy pomocy zielonej farbki Reflective Green o numerze 70890. Przynajmniej Reflective Green nazywa się w gazetce wrzesień 1939. Tutaj na buteleczce jest Retractive Green. Nie wiem, dlaczego jest taka rozbieżność, gdzie jest błąd, chyba na tej buteleczce. Tutaj ta nazwa hiszpańska za to się zgadza. Numer też się oczywiście zgadza, więc no, nie pozostaje nic innego, jak po prostu pomalować te plamy. No dobrze, zaczynajmy. Trudnością tutaj jest podejście ze wszystkich stron do danego elementu, żeby malowanie wyglądało po prostu wiarygodnie.
Tak prezentuje się model po drugim kroku. Widzimy zielone, nieregularne plamy. I teraz przystępujemy do kroku trzeciego, gdzie użyjemy tutaj farbki Flat Earth z palety Vallejo Model Color Panzer Series o numerze 70983. Oczywiście znowu ją zmieszamy z Airbrush Thinner. No to działamy. Kolor Flat Earth i malujemy nieregularne plamy. Tutaj powiedzmy całe koło nawet pomalujemy, a tutaj jego połowę. Oczywiście właśnie z każdej strony trzeba malować, żeby tam nie zrobiły nam się cienie, zwłaszcza z jaśniejszego koloru, żeby wyglądało to autentycznie po prostu. I wybieramy sobie po prostu miejsca, które uważamy, że według nas mogły być pomalowane w innym kolorze tego kamuflażu. Kółka malujemy farbą Matte Black od Army Paintera. Użyję pędzelka też od Army Paintera Wargamer Detail. Może być inny czarny, nie musi być oczywiście tej samej firmy. Czarną farbką malujemy także otwór na końcu lufy. Farbką Gunmetal Grey z palety Vallejo Model Color malujemy tutaj tą sprężynę. Pędzel to Insane Detail od Army Paintera. Ta sprężyna jest widoczna tak i z góry, jak i z obu boków tej lufy i ją malujemy. Tutaj ostrożnie uważając, żeby nie pomalować reszty lufy. W kolejnym kroku położymy na cały model washa Army Paintera Quick Shade Ink Strong Tone. Tylko dodaliśmy do niego kilka kropel wody, żeby był jeszcze bardziej rozwodniony, nie nadawał aż tak silnej brązowej barwy i cały model pokrywamy nim wszędzie, gdzie jest kamuflaż, uważając, żeby nie zrobić oczywiście zacieków standardowo. I tak postępujemy z całym modelem.
W kolejnym kroku użyjemy farbki Basalt Grey od Vallejo z palety Model Color i używając pędzla Small Dry Brush od Citadel wykonujemy tutaj dry brush na kołach. Chodzi o to, żeby te opony nie były po prostu tylko czarne, ale też miały troszkę tutaj szarego koloru. Dzięki temu ten bieżnik będzie wyraźniejszy, no i będą one po prostu wyglądały na pomalowane, a nie psiknięte tylko czarnym podkładem. Tak postępujemy ze wszystkimi czterema kołami tej armaty. Przy pomocy koloru Dark Sand, którego już używaliśmy na początku tego poradnika, delikatnie przecieram metodą suchego pędzla przy użyciu pędzla Medium Dry Brush wszystkie te elementy pomalowane w kolorze kamuflażu. I tak po prostu z całym modelem postępujemy. To nam dodatkowo pomoże wychwycić te krawędzie, troszkę je uwydatnić. Na tym kroku już kończę malowanie tej armaty. Tutaj oczywiście można by było jeszcze wzbogacić ten schemat o malowanie jakichś odprysków czy ubrudzenia błotem czy piachem. Można to sobie wzbogacić lub jeszcze dopieścić celowniki. Ja jednak uznałem, że nie jest to konieczne. Tutaj tych modeli do września mam trochę do malowania, no i nie jestem w stanie poświęcać aż tyle czasu, żeby tak małemu modelowi dopieszczać wszystkie detale. Uprzedzając pytania, które na pewno się pojawią w komentarzach co do aerografu, jest to najtańszy dwufunkcyjny aerograf, po prostu to jest chińska podróbka Iwaty, 0,3 mm dysza. On do takich ciapek to jest szczyt jego możliwości ciapek, czyli tych plam kamuflażu, to jest jego szczyt możliwości, można powiedzieć, do nakładania podkładu i lakieru, więc tutaj nic lepszego raczej nim nie zrobię. On jest po prostu za mało precyzyjny i za bardzo kapryśny. Jeśli chodzi o zasilanie sprężonym powietrzem, używam kompresora warsztatowego, takiego małego Stanleya z butlą o pojemności 6 litrów. Napiszcie mi proszę w komentarzach, co wy sądzicie o tym poradniku, jak się wam to podoba, ta forma, jak i wykonanie tego modelu. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, no to oczywiście odpowiem na nie w sekcji komentarzy i zachęcam do oglądania innych moich poradników modelarskich. Oglądaliście film Kazana, pozdrawiam Was, cześć!